Hej, miśki z rzeczywiście właśnie w tym odcinku witam was dość nietypowym filmiku, którego mogliście właśnie się na tym kanale nie spodziewać, ale jednak będzie to właśnie filmik o jednej z moich ulubionych, a tak naprawdę właśnie nie, najbardziej ulubionej nieoficjalnej księżniczce Disneya, ponieważ no, wszyscy znamy oficjalne księżniczki Disneya, na przykład właśnie Śnieżka, Kopciuszek, Aurora, Ariel, Bella, czy nawet Roszpunka, czy Merida, czy nawet takie bardziej honorowe, pojawiające się w franczyzie tylko okazjonalnie, na przykład właśnie rzeczywiście Elsa, Anna, Elena, Asha, Mirabel. Ale czy ktoś właśnie wie o Giselle? Jeśli nie wiecie o Giselle, to rzeczywiście no nie wiecie, co tracicie, bo no, Giselle, czyli właśnie główna bohaterka filmu Zaczarowana disneyowskiego, który jest właśnie rzeczywiście połączenie animacji oraz live action, czyli filmu aktorskiego i który był zdecydowanie moim ukochanym filmem dzieciństwa i nadal jest. Był to jeden z pierwszych filmów Disneya, które ogólnie oglądałam w dzieciństwie. No i rzeczywiście jakby no właśnie, no jeśli nie wiecie, to Giselle jest to właśnie główna bohaterka tej właśnie animacji, właściwie tego filmu połączonego z animacją. I jeśli nie znacie, to koniecznie obejrzcie Zaczarowane, bo no, ten film jest po prostu genialny. W sensie na przykład właśnie rzeczywiście no, nawiązuje do klasycznych bajek Disneya, do klasycznych animacji, jednocześnie będąc jednocześnie parodią, ale taką dobrą parodią, w sensie takim delikatnym, jak to się mówi, poking, czyli żartowanie ze schematów Disneya, jednocześnie pokazując, że wciąż są aktualne, nawet jeśli główna bohaterka, właśnie według fabuły, czy rzeczywiście właśnie na początku była zwykłą księżniczką Disneya, czy tam bohaterką, jednak przez właśnie zazdrosną macochę swojego ukochanego została właśnie przeniesiona do Nowego Jorku, gdzie ta macocha chciała się jej pozbyć i rzeczywiście tam ją wyrzuciła, aby ona nie mogła poślubić jej syna. No i rzeczywiście no właśnie tam Giselle zakochuje się właśnie, no w skrócie fabuły, rzeczywiście właśnie w Robercie, czyli cynicznym oraz właśnie wierzącym w realizm rzeczywiście no właśnie adwokacie, który właśnie nie wierzy w prawdziwą miłość, jest bardzo cyniczny, plus jeszcze ma właśnie malutką córkę, która ogólnie jest właśnie zakochana w baśniach, jest ogólnie przesłodka. No i właśnie Giselle pojawia się właśnie w życiu Roberta na przykład właśnie Robert uznaje ją za psychicznie chorą, za wariatkę, ale jednak później rzeczywiście w miarę jak ich właśnie więź zaczyna rosnąć, Robert zaczyna być właśnie otwarty bardziej na miłość, staje się bardziej wrażliwy, empatyczny. Z kolei właśnie Giselle odkrywa prawdziwy świat, no i w sensie z takiej bajkowej, rzeczywiście no właśnie przesłodzonej księżniczki staje się prawdziwą, żywą, dojrzałą kobietą. No i rzeczywiście właśnie w tym filmku chciałabym właśnie przedstawić powody, dlaczego Giselle jest ogólnie tak zarąbista, no i w sensie dlaczego po prostu jest najlepszą nieoficjalną księżniczką Disneya, bo lubi Esmeraldę, Kidę, nawet Megarę, chociaż jest wredną pindą. Chociaż wiem, że się zmieniła, na początku była wredną pindą, więc zasługuje na to. A i rzeczywiście, no, ale Giselle to zawsze była moja ulubiona nieoficjalna księżniczka Disneya. Zawsze zajmowała u mnie miejsce pierwsze, no i właśnie, jeśli ktoś nie ogląda Zaczarowanej, to możecie to zrobić, a potem wrócić do tego materiału. Chociaż możecie też to oglądać bez, ponieważ no, to będzie ogólne podsumowanie rzeczywiście no, tego, kim Giselle jest i dlaczego jest ogólnie taka zajebista. I rzeczywiście no, dlaczego jest taka genialna. Przepraszam za takie wyrażenie. Ale jednak w tym filmiku chciałabym właśnie wam pokazać, dlaczego Giselle jest po prostu taką genialną księżniczką I dlaczego po prostu zasługuje na więcej atencji, zarówno od Disneya, jak i właśnie od fanów. Ale bez dłuższego przedłużania przechodzimy do filmiku. No więc jakby rzeczywiście właśnie pierwszą cechą Giselle, która według mnie jest naprawdę cudowna, jest oczywiście jej design. Ponieważ Giselle jest ruda, z niebieskimi oczami, przez co można na przykład przypominać Annę i Meridę. Jednak właśnie w przeciwieństwie do Anny i Meridy jej design jest naprawdę wyjątkowy, ponieważ ma długie właśnie rzeczywiście rude włosy. W wersji animowanej ma właśnie różową sukienkę z takimi falbanami. Rzeczywiście ma takie kwiaty we włosach wolno wystające, w sensie design jest po prostu genialny. I rzeczywiście, jeśli ktoś nie wie, to właśnie estetyka Giselle i Zaczarowanej, to jest kolejny plus, dlaczego kocham Giselle, była właśnie inspirowana tym, że rzeczywiście jakby no właśnie no Giselle była inspirowana właśnie obrazami Alfonsa Muchy. Właściwie to nie były obrazy, ale to były grafiki użytkowe, a jednak Alfons Mucha jest to zdecydowanie mój ulubiony artysta, ponieważ trafia w moją taką księżniczkową, princesową, różową estetykę. No i rzeczywiście jakby właśnie Alfons Mucha, no właśnie rysował, jeśli ktoś nie wie, kobiety splątane w kwiatach, rzeczywiście jakby z kwiatowymi sukienkami. No i właśnie Giselle jest bardzo, bardzo to inspirowana, co nawet jest oficjalnie potwierdzone, to nie jest tylko moja spekulacja, ponieważ jakby właśnie Lisa Keen, czyli autorka koncept artu między innymi właśnie do Zaplątanych, wczesnej wersji Frozen, czy na przykład właśnie Księżniczki Żaby Zaczarowanej. Do Zaczarowanej właśnie zrobiła piękne koncept arty, które mają pokazać to, jak wygląda animowana strona tego filmu. Jeśli chodzi o aktorkę Giselle, to też ma naprawdę cudowny design. W sensie to, jak właśnie Giselle się zmienia na przestrzeni filmu, to jak rzeczywiście no, jej kostiumy zmieniają się z takich bardziej bajkowych, z takich bardziej przesłodzonych, na takie właśnie bardziej realistyczne, no i rzeczywiście no, takie bardziej, że tak powiem, down to earth, czyli rzeczywiście no, takie bardziej stonowane, realistyczne, czasami nawet seksowne, jeśli chodzi o jej oficjalną końcową właśnie sukienkę z filmu, przynajmniej ostatnią, którą nosi oficjalnie, a potem mają jeszcze tą żółtą sukienkę, w której jest po domu, ale jednak no i oficjalna sukienka wyjściowa to właśnie jest rzeczywiście no, ta sukienka fioletowa, która jest hejtowana, bo ludzie uważają za mniej ekstrawaganckie niż inne kostiumy Giselle. Jednak właśnie o to chodzi, żeby Giselle nauczyła się właśnie żyć w prawdziwym świecie także strojami. No i rzeczywiście, no, co tu powiedzieć, design Giselle po prostu genialny. W sensie pasuje mi ta różowa estetyka, rzeczywiście te kwiaty we włosach. Jakby wszystkie sukienki mi pasują, wszystkie sukienki są po prostu piękne. Kolejnym właśnie plusem Giselle jest właśnie zdecydowanie charakter. Ponieważ no, Giselle jest to taka rzeczywiście na początku typowa księżniczka z bajki, która rzeczywiście właśnie jest taka naiwna, wierzy w szczęśliwe zakończenia. Ciekawym detalem jest też to, że dlatego, że jest z Andalazji, czyli baśniowej krainy, nie odczuwa właśnie złości i dopiero właśnie odczuwanie złości musi jej dopiero przyjść, kiedy jest w realnym świecie. I ona jest <laughs> wręcz zachwycona, kiedy odczuwa złość, dlatego że czuje to po raz pierwszy i dla niej to jest naprawdę cudowne uczucie, ale Giselle jest ogólnie bardzo optymistyczna, rzeczywiście nie traci wiary w ludzi, ta jej naiwność, ta jej po prostu przesłodzoność, ta jej chęć pomocy innym po prostu strasznie do mnie przemawia, ponieważ no, utożsamiam się z Giselle, ponieważ no, ona jest dosłownie taka sama jak ja. I ten właśnie optymizm, ta słodkość, ta uroczość Po prostu mi mega imponuje. Po trzecie, wątki romantyczne i rzeczywiście no właśnie waga tych wątków. Ponieważ no właśnie Giselle jest trochę jak Anna z Krainy Lodu, ponieważ no ona też ma rzeczywiście właśnie dwóch facetów, z czego jeden jest właśnie baśniowym księciem, a drugi rzeczywiście no właśnie cynicznym, down to earth, czyli właśnie rzeczywiście takim wręcz, jak to powiedzieć, ziemnym, właśnie rzeczywiście takim realistycznie nastawionym do życia rzeczywiście właśnie mężczyzną, a rzeczywiście no, jeden jest właśnie księciem. I rzeczywiście no właśnie no, w przeciwieństwie do Anny, której rzeczywiście pierwszy chłopak, czyli Hans, okazał się podłym gnojkiem, chociaż i tak go kocham jako postać, no to rzeczywiście jakby no właśnie no Giselle miała tyle szczęścia, że rzeczywiście jakby no zakochała się w Robercie, że odkryła no właśnie pierwszy książę, z którym chciała poślubić, którego chciała poślubić w jeden dzień. Oczywiście nie jest wcale zły, ale rzeczywiście jakby no właśnie no Robert, czyli adwokat, okazał się zdecydowanie lepszy i rzeczywiście jakby no stał się prawdziwą miłością Giselle i te przeciwieństwa łączące ich naprawdę się przyciągały. No i w sensie rzeczywiście, no właśnie, no, twórcy Frozen wydaje mi się, że chcieli osiągnąć podobny efekt, co właśnie Zaczarowana, czyli rzeczywiście pokazać, że prawdziwa miłość, że pierwsza miłość wcale nie jest prawdziwa i można znaleźć miłość zupełnie gdzie indziej, zupełnie gdzieś niespodziewanie. Ale rzeczywiście, no właśnie różnica jest taka, że Jen Lee, czyli właśnie twórczyni Krain Lodu, na siłę właśnie zrobiła z Hansa złoczyńcę, a jednak tutaj było to naturalne, że mimo że właśnie Giselle nie wybrała Roberta, właśnie Roberta, Edwarda, Roberta wybrała, no to jednak Edward też znalazł swoją prawdziwą miłość u boku właśnie Nancy, czyli byłej Roberta. Kurde, to jest jeszcze bardziej skomplikowane niż Love Score z Miraculum. Ale jednak właśnie to, że Giselle tuż obok właśnie Pocahontas w drugiej części i Anny rzeczywiście jest jedną z niewielu księżniczek Disney, która miała właśnie dwóch partnerów i rzeczywiście te wątki romantyczne zostały tak fajnie pociągnięte, no to rzeczywiście jakby no właśnie dlatego także wątek Giselle, nawet dwa wątki romantyczne Giselle mogę naprawdę docenić za ich oryginalność oraz to, jak wychodziły poza schematy. Jeszcze zanim powstało Frozen, które było rzeczywiście no takim epitetem tego, że można mieć dwóch facetów i że nie, pierwsza miłość nie zawsze musi być prawdziwa, ale jednak Zaczarowana zrobiła to pierwsza. Pogódźcie się ludzie z tym. I na pewno zrobiła to lepiej niż Frozen, chociaż jakby no Frozen kocham, mimo wszystko. No i właśnie rzeczywiście, właśnie no ostatnim plusem Giselle, jaki to chciałabym powiedzieć w tym dość krótkim filmiku, jest właśnie rzeczywiście to jej potencjał księżniczkowość oraz potencjał na bycie w franczyzie księżniczek Disneya. No jak to właśnie mówiła w filmiku o Moanie, że Moana wkrótce zostanie właśnie prawdopodobnie właśnie własną franczyzę, właśnie na podstawie Moany 2 i Moany 1. I rzeczywiście no właśnie dlatego nasza właśnie kochana Moana, czy w polskiej wersji Vaiana, prawdopodobnie właśnie zostanie zastąpiona przez inną księżniczkę Disneya w właśnie przyszłości, dlatego jak pójdzie do własnej franczyzy i będzie zarabiać więcej po swojemu, tak jak na przykład to robią Elsa i Anna w franczyzie Frozen. Ale jednak rzeczywiście jakby no właśnie no w tym filmiku mówiłam, że można ją zastąpić Elena z Avaloru, jeśli ktoś nie oglądał ze serialu telewizyjnego Disney Junior i Disney Channel, ale jednak właśnie rzeczywiście no właśnie Giselle, jak to mówiłam w tym filmiku, miała zostać w 2007 rzeczywiście krótko do swojego filmu dołączony do księżniczek Disneya i podobno były nawet właśnie projekty lalek Giselle, rzeczywiście no właśnie no jako księżniczki Disneya, z czego jedna doszła do skutku, ale Bo z tego co wiem, właśnie to ogłoszenie, że Giselle będzie księżniczką Disneya, było na tyle pudełka, a więc rzeczywiście no właśnie później to zostało zmienione. I rzeczywiście no właśnie lalki Giselle wyszły, ale bez tego ogłoszenia, że będzie księżniczką. A jednak rzeczywiście no właśnie Giselle miała zostać księżniczką Disneya. Jednak właśnie Disney uświadomił sobie, że rzeczywiście no będą właśnie musieli płacić Amy Adams, czyli aktorce Giselle w wersji aktorskiej w filmie. Rzeczywiście no właśnie tantiemy licencyjne, dlatego tego nie zrobili. Jednak właśnie Giselle, mimo że nie jest to tak księżniczką Disneya, no to jednak właśnie nie jest zapomniana w księżniczka Disneya. W sensie jakby no nie jest zapomniana w franczyzie. No i rzeczywiście jakby no właśnie no dostała swój własny sequel, Rozczarowana, który moim zdaniem jest naprawdę okropny. Rzeczywiście jakby no właśnie no dostała dwie oficjalne lalki, z czego jeszcze jest trzecia w drodze, z tego co wiem. Rzeczywiście jakby no właśnie no dostała własne emotki w grze Disney Emoji Blitz. Powróciła do parków na rzecz właśnie Disney 100, rzeczywiście celebracji Disney 100 w 2023 roku oraz właśnie w tym roku na Valentine Days Night właśnie rzeczywiście jakby no właśnie w Disneylandzie. No i właśnie Disney uniknął właśnie rzeczywiście jakby no właśnie no robienia z Giselle księżniczki, dlatego że właśnie no pokazują ją w jej animowanej formie. Przez to właśnie przez jej animowaną formę nie muszą płacić tantiemów licencyjnych Amy Adams, bo no, animowane Giselle i aktorska Giselle są dubbingowane czy tam grają przez tą samą aktorkę. Jednak właśnie no Giselle w wersji animowanej jest tylko dubbingowana przez Amy Adams, a więc jakby no, jak w przypadku postaci dubbingowanych, mogą używać ich postaci, jednocześnie nie używając ich twarzy, bo tak to by Disney musiał zabezpieczyć Amy Adams, czy to Amy Adams musiałaby zabezpieczyć dożywotnie prawa do wykorzystywania jej twarzy w gadżetach, co raczej nie byłoby komfortowe, zwłaszcza że na przykład właśnie Amy Adams ostatnio grała w filmie Night Bitch, czyli właśnie Nocna Suka, który jest ogólnie bardzo dziwny, ale jednak rzeczywiście no właśnie tam grała Amy Adams. No i właśnie jakby no ogólnie mam taką nadzieję, taką cichą nadzieję, że jednak no Giselle mimo wszystko dołączy do księżniczek Disneya, bo no naprawdę na to zasługuje i mimo, że właśnie no nie jest oficjalną księżniczką Disneya i nigdy nią nie będzie, to jednak mam po prostu taką cichą nadzieję, że jeśli Disney ją wykorzystuje właśnie rzeczywiście w gadżetach, rzeczywiście jakby no mimo, że właśnie nie jest oficjalną księżniczką, to Disney ją wykorzystuje w gadżetach, rzeczywiście jakby no stawiają jako emoji w grze Disney Emoji Blitz, rzeczywiście jakby no właśnie no ma jej lalki, co pokazuje, że Disney troszczy się o Giselle, nawet dając ją do parku na specjalne okazje i dlatego ma taką bardzo, bardzo cichą nadzieję, że za swoją księżniczkowość, przede wszystkim także odwagę, kiedy uratowała Roberta, za posiadanie zwierzęcego sidekicka, bycie człowiekiem i poniekąd być animowaną, ale rzeczywiście nie będącą z studia Disney, chociaż jakby no Merida jest z Pixara i jakoś może być księżniczką Disneya, a więc jakby no to, że właśnie powstała w innym studiu, no to rzeczywiście nie musi się wykluczać i nawet księżniczka z Pixara, czy nawet z Disney Junior, czy właśnie Elena może zostać oficjalną księżniczką Disneya, prawdopodobnie lub na pewno, bo Merida została rzeczywiście w 2013 roku mianowana księżniczką Disneya.
A właśnie, no właśnie Elena nie wiem, czy zostanie mianowana oficjalną księżniczką Disneya, ale jednak mam taką po prostu cichą nadzieję, że Giselle mimo wszystko zostanie właśnie oficjalną księżniczką Disneya. Serio. Ponieważ właśnie, no, zważając na jej estetykę, zważając na to, jaka jest księżniczkowa i przesłodzona, naprawdę, naprawdę, naprawdę na to zasługuje. No i właśnie, okej, możecie właśnie napisać w komentarzu, czy właśnie znacie Giselle, czy znacie tę księżniczkę Disneya i jakie wspomnienia z nią wiążecie, jeśli oglądaliście właśnie Zaczarowaną jako dziecko. Chętnie przeczytam wasze komentarze, a ja bardzo, bardzo, bardzo gorąco dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście, no właśnie dziękuję za każde wyświetlenie, subskrypcję, like, obejrzenie, bo naprawdę, naprawdę wiele to dla mnie znaczy. A ja się z wami żegnam i pa! Do następnego filmiku!